Dzień dobry, dzień dobry, witamy Was w kolejnym odcinku. Słuchajcie, z racji tego, że postanowiliśmy, że opuszczamy wyspę i opuszczamy Zanzibar, postanowiliśmy, że razem z całym teamem Dive'a zrobimy ostatnie nurkowanie. No i dzisiaj nadszedł ten dzień. Także już nie mamy żadnych klientów, którzy mogliby przyjść do naszego diving center. Postanowiliśmy, że dzisiaj zrobimy to ostatnie nurkowanie całym teamem. Weźmiemy przyjaciół i znajomych, ludzi, którzy nam pomogli budować to całe diving center. No i wspólnie fajnie spędzimy sobie czas. Ostatni dive.
Coś się kończy, coś się zaczyna, nie?
No i pan Hubert.
A jest profesor! <laughs>
Mam piankę piątkę na Zanzibarze, ale z racji, że ostatnio byłam w krótkiej piance i było mi ciągle zimno, to dzisiaj ubieram grubą. Nie ma dużo słońca, więc nie chcę zmarznąć.
No dobra, jesteśmy już ubrani w sprzęt. Idziemy w tym momencie do łódki. No z racji ostatnich wydarzeń troszeczkę zastopowaliśmy z tymi vlogami. Aczkolwiek no, doszliśmy do wniosku, że na tym wszystkim życie się nie kończy. No i trzeba kontynuować to, co zaczęliśmy. Także od teraz wznawiamy nasze vlogi. No i ciśniemy dalej z tematem. No, trzeba iść do przodu. Zeszliśmy właśnie z łódki, z ostatniego nurkowania. Powiem szczerze, że trochę łezka wokół się kręci. No ale cóż, takie jest życie. Na Zanzibarze świat się nie kończy i trzeba iść do przodu.
Tak właściwie.
Prawda to?
Dokładnie, dokładnie. Ta przygoda się kończy tylko i wyłącznie po to, żeby nowa mogła się zacząć.
Cześć kochani. Witamy Was w ostatnim odcinku nie kiktepary, ale w ostatnim odcinku na Zanzibarze.
Tak, chcielibyśmy dzisiaj Wam troszeczkę opowiedzieć o tym, Pokrótce oczywiście, co się wydarzyło przez ostatni czas, no i dlaczego stwierdziliśmy, że się wyprowadzamy.
Wiele sygnałów dało nam do zrozumienia to, że czas opuszczać wyspę, a rzeczy tutaj nie potoczyły się generalnie po naszej myśli.
Tak jak widzieliście też w naszych oświadczeniach na Facebookach, tak jak większość z Was nas ogląda i wie, a ci co nie wiedzą, to prowadziliśmy przez półtora roku tutaj szkołę kajta i centrum nurkowania. My się fajnie rozwinęliśmy. Ja uważam, że to było dla nas super doświadczenie, super lekcja. My też...
To był fantastyczny czas. No.
O Jezu, naprawdę to nie będziemy mówić, że Zanzibar jest zły i dlatego się wyprowadzamy, bo zdecydowanie tak nie jest. Zanzibar jest cudowną wyspą. Jest wyspą, która bardzo mocno uwydatnia problemy ludzi. I jeżeli ktoś sobie nie potrafi z takimi problemami poradzić, no to ona bardzo szybko was rozbiera ze wszystkich emocji i pokazuje, jak to wygląda. My na szczęście wydaje mi się, że ten test zdaliśmy chyba z każdej strony.
Razem z Tusią doszliśmy do wniosku, że na Zanzibarze i tak nie będziemy chcieli zostawać i wychowywać tutaj dzieci i żyć nie wiadomo ile lat, więc zdecydowaliśmy, że po prostu wyjedziemy i będziemy szukali nowego miejsca na ziemi.
Tak, żeby też zaraz się nie posypały komentarze, że uciekacie, bo wam nie wyszło. Nie, nie uciekamy. W naszych planach już od dłuższego czasu były takie myśli, żeby stąd wyjechać, żeby znowu zacząć odhaczać te miejsca z naszej listy.
Wyjść z tak zwanej... Dziękujemy w ogóle ludziom, którzy z nami pracowali, którzy byli z nami przez te całe półtora roku, którzy nas wspierali, kibicowali nam oraz hejtowali.
Nawet ci, przez których nam kilka rzeczy nie wyszło, to też oni się przyczynili do tego, że tu jesteśmy w tym miejscu, gdzie teraz.
Tak. Także dziękujemy wszystkim, którzy wsparli nas w tym projekcie. No i mam nadzieję, że będziecie wspierać nas dalej. My nie zamierzamy się zatrzymywać, chcemy dalej kręcić dla Was vlogi, mimo tej ciężkiej sytuacji, która jest pomiędzy Rosją a Ukrainą. Ludzie też potrzebują troszeczkę rozrywki
Odskoczni.
i odskoczni od tego, co się dzieje, a my już mamy w planach dwie kolejne destynacje, także w Polsce na pewno nie będziemy się zatrzymywać, na pewno przyjedziemy odwiedzić nasze rodziny.
Pamiętajcie, że Zanzibar to było pierwsze miejsce, w którym zaczęliśmy te vlogi w ogóle nagrywać. To on nas skłonił do tego, żeby zacząć to robić, więc to też jest fajny początek czegoś nowego, ale myślę, że my sobie zawsze w każdej sytuacji damy radę. Na szczęście życie się na tym nie kończy. Fajne jest to, że to wszystko, co nam dajecie ze swoją energię, że komentujecie, daje nam to dużo energii, żeby dalej dla Was nagrywać.
Tak. Także jeszcze raz dziękujemy Wam bardzo, że byliście z nami. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!